Hej, cześć, siemanko ziomeczki, ja jestem Miniowaty i witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj zagramy sobie, jak widać, w Minecrafta. I na samym początku zaproszę was wszystkich do e, subskrypcji i zostawienia lajka i komentarza pod filmem. E, a planem na dzisiejszy e, film, odcinek, jak widać po potkach, mam trzy na oddychanie pod wodą, trzy na niewidzialność i zobaczymy, czy to działa. Pryzmaryn i szkło. I planuję zrobić tutaj przejście, po prostu tutaj na najbliższą wysepkę, żeby po prostu wygodniej się wychodziło, żeby mnie tamte guardiany głupie nie biły i tak dalej. Na początku sobie jeszcze tutaj rozmnożę szybko te krówki, żeby mi to nie głodowały, żeby było zawsze zapasy jedzonka i skóry. Skóra i jedzonko zawsze na propsie mimo wszystko. I tak dalej. Farma na dole się nie liczy, tak było. Dobra. To już można odnieść. Kotków tona oczywiście musi być. I tak. Nie. O Boże, jak, jak bardzo elytra jest zniszczona. Właśnie, jeszcze pochwalę się ten, znaleziskami. Że tutaj znalazłem sobie te. Te, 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 te. Mm, jak to się tam zwie? No. Znalazłem je. E, nacieki, o właśnie. Tak to się zwało. E, I no. I teraz jest akcja roz- rozrastania ich. <laughs> Tak. Pyk. Pyk, pyk. E, Tą ziemię też już skopię od razu, bo to nieprzydatne. Zastanawiałem się po prostu, czy z samej tej ziemi takiej naciekowej się może, mogą rozrosnąć te, te nacieki, ale no chyba jednak nie. Więc no trudno. Yy, i, I no. Znalazłem tam jeszcze, się bawiłem właśnie te rozkopywanie tego i mam jeszcze mech tutaj. O właśnie, blok mchu. I to chyba tyle. Jeszcze tam ten, kilka uli znalazłem, ogarnąłem, to też będzie akcja z zabawą z tymi ulami. A więc tak. Tak, tak. Teraz nie mam pojęcia, jak to działa, ale na tą chwilę dajmy sobie niewidzialność. Dajmy sobie oddychanie pod wodą. Mogę sobie zdjąć nawet totem w sumie, na tą chwilę. Na tą chwilę mnie nie widzą. Jak wezmę sobie bloka... O, też mnie nie widzą. No to idealnie. Na wszelki wypadek sobie jeszcze odłożę to. I planuję tutaj zrobić sobie... Planowałem trzy na trzy, ale jak widzę, że to jest tak bardziej pod cztery na trzy, no to sobie zrobię cztery. Więc tutaj, tutaj, tu, tu. I takie coś to będzie. Tak tutaj to zrobimy sobie szybciutko. Że pod wodą to ciekawie się będzie budowało, tylko że one mi pewnie będą tutaj szybko wpływać, no to będą niestety przeszkadzać, no.
Cyk, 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 cyk. Ałaj. Puk, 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 puk. Dobra. Y, no. To trochę zajmie, więc timelapse to nie będę robił, bo to jest tak naprawdę taki jeden z głównych celów na ten odcinek. Więc no. Y, więc zapytam się was, y, jak wam na przykład w szkole idzie, czy tam życie ogólnie. Macie jakieś kartkówki sprawdziany czy coś? W sumie ciekawe. Ja jeszcze nie mam, jeszcze. W środę najbliższy sprawdzian z matematyki. Życzę powodzenia. Więc no. Dać będzie ciężko. Jakieś tam funkcje, coś tam, coś tam, coś tam. Nikt nie, nie wiem nawet o co chodzi. <laughs> Ale no. Będzie dobrze. Musi się udać jakoś. Ła, ła. Pyk, pyk, pyk. Ła. Ucieka mi to. To będzie dość długie. Będzie jeszcze to trzeba osuszyć, co gorsza, na koniec. Cyk, cyk, cyk. Łaj. Puk, puk. O nie, już koniec. Szybko te bloki lecą. Mhm. Planowo chcę do tamtej wyspy dotrzeć, więc nie wiem. Na poziomie mniej więcej tych kelpów chyba sobie tutaj y, tą samą dróżkę zrobię i potem zacznę robić wyjście już na górę, takie typowe, fajne. Schodki. Mhm. Wow. Strasznie szybko ten pryzmarian się kończy, widzę. Pyk, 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 pyk. A! Chodź tu, wracaj. Dokąd, dokąd? No mniej więcej dotąd. Pyk, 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 pyk. No i mniej więcej chyba tyle starczy na tą chwilę. Nie ma co to jakoś mega długo, długiego robić. Pyk, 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 pyk. Jeszcze to tam obuduję szkłem. I chyba po prostu rzucę tutaj te sea lanterny, te podwodne lampy, takie ładne, co, co tam są, żeby było po prostu oświetlone tak fajnie i nic się tu nie zrespiło, bo to osuszone będzie to. Śmiesznie by było, jakby się zrespiły tutaj guardiany w osuszonym. To chyba nie jest możliwe, ale... <gasps> Axolotl! Ale różowy, a mamy już chyba ze trzy, więc... W sumie ciekawie. Aj, kelpy przeszkadzacie. Pyk, pyk. Wow. Dobra. Aj, aj, aj. Cyk. I cyk. No dobra, no to już powoli pniemy się do góry z tym zbudowankiem. Cyk, cyk, cyk. Ciężko będzie tutaj obudować te schodki, coś mi się wydaje. <laughs> Niestety. Pyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Tu jest.
Oj. Te kelpy przeszkadzają. Hmm. <laughs> Nie lubię ich. <laughs> Dobra. To jest. Tyk. Boże. W ogóle, jeszcze plany na najbliższe odcinki są takie, że na tej wyspie właśnie wybuduję sobie farmę żelaza. Też głównie po to też robię właśnie to przejście tutaj. Mm, no żeby po prostu było jak przeprowadzić tych wieśniaków, villagerów. I w ogóle jeszcze moim takim fajnym planem na samą tą tubę było, żeby obudować ją koralami i tak dalej. I w przyszłości nawet dalszej... Już nie mam? Nie, już nie mam pryzmarynu, ojoj. I w późniejszej przyszłości obudować też nawet całą tą świątynię. Ale obleciałem cały ten ocean, w którym jestem i okolice. To nie wiem, jest z, no, z trzy cztery koła kratek wzdłuż i wszerz. I nie znalazłem żadnych koralowców, więc no przypał. Więc najwyżej kiedyś w przyszłości po, po drodze na przykład, jakby się kiedyś znalazło, to bym musiał to wziąć. Tyk. Oh no. Pff. Ale no, to na, na tą chwilę tak średnio. Dobra. Może teraz styknie. Jak tam? E, jeszcze po dwie i pół minuty to git. <clears throat> To już ścieżka powoli jest robiona. Powoli już dochodzi do góry nawet, więc o tyle dobrze. Tyk. Jeszcze tutaj schodki się dobuduje, żeby było wygodniejsze wchodzenie. Dobra, mamy już tutaj zrobioną tą ścieżkę w sumie najtrudniejsze. Najtrudniejszą ścieżkę to doprowadzę sobie jeszcze tam. Do samej tej wysepki. Cyk. Cyk, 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 cyk. Myślałem też, żeby doprowadzić jakoś do tamtych lodowców, ale no, to nie, to nie będzie, to nie jest jakiś mega kozacki pomysł. A tutaj na tą wysepkę to tak przyjemnie będzie, przynajmniej jakoś, troszkę. Dobra, tu i dotąd lecimy.
Dobra. I udane w sumie. Tutaj. No to teraz jeszcze zostało ze szkłem zabawa, ale widzę już, że to będzie za mało dość szkła. Więc idę jeszcze sobie przyhandlować z wieśniaczkami szybciutko. Zanim tam napiję się tej poty. Bo potem będzie szkoda czasu. Tyk. Zbieramy staka emeraldów. Lecimy do tamtych. I w ogóle w niedalekiej przyszłości chyba będę się skopywał jakoś na dół i robił na dole ten, mm, właśnie taką większą, lepszą tych, tą farmę tych wieśniaków i od razu bym zrobił sobie z zombiakiem, żebym mógł ich tam przemieniać sobie w jedną i w drugą. Dobra, tyle. Malutko, ale lepsze coś niż nic. Cyk. Piasku wątpię, żebym miał jakoś... O, jednak jest trochę tego piasku. Dobra. Sobie jednak można polecieć tam do starej bazy, do przepalarni. I, roz... i trzciniarni w sumie, troszkę. I w ogóle widziałem u Jimmy'ego tego lifehacka z tymi miedziami. I że podobno jak się rozstawi właśnie tak w odstępach tam minimum dwóch bloków, to właśnie się szybciej ten, one utleniają. I jak widzę, to prawda, bo tutaj no już się utlenił jeden na maksa, czy tam dwa i tak dalej. Tutaj ledwo się pięć utleniło na pierwszy poziom dopiero, więc no. Więc nie, tak śmiesznie, troszkę śmiesznie. Dobra. Lecimy. Pierwsza pota, druga pota i gites. Dobra. <clears throat> A więc tak, obudowywujemy. To budujmy chyba way. Dobra. Pyk, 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 pyk. Ten tu przeszkadza. Tak chyba sobie obuduję. Pyk. Pyk, pyk. Ubudujmy sobie najpierw pierwszą ściankę. U, że już tak poszedł. Tam ile to było.
Jedna ścianka jest. A szkła już coraz mniej, niestety. Aha. Ej, w sumie tak teraz sobie kminię i nawet ta tuba trochę powinna nawet pomóc moją ekspiarkę, bo będą miały mniej pola do pływania i w ogóle miałem jeszcze jedną rozkminę. Co się stanie, jak pizgnę takiego? Czy... No nie zacznie mnie bić, no to dobra, no to... To git, to mogę ich nawet ciachać tam łapką, jak mi będą przeszkadzać czy coś. To tyle fajnie w sumie. Łaj. Ale no, już widzę, że szkła mam bardzo za mało. Jak starczy nad tą prostą, to już będzie dobrze, ale już widzę, że nawet nie starczy. Cyk, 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 cyk. Oh no, potki, potki. Pijemy, pijemy. Dobra. Jedna, druga. No i gituwa, przeżyte. To na niewidzialność już mi się chyba nie przydadzą raczej. Nie powinny, przynajmniej póki tam nie będę tych koralowców ro- robił, ale no. Tym to niestety sobie jeszcze poczekam dość długi okres czasu. Chyba. Najwyżej za wizją sobie będę jakoś tam latał gdzieś dalej. Gdzie się będzie dało. Dobra, i tu jest jako tako dobrze. Tu jest na trzy poziomy, no to tutaj też będzie trzeba na trzy poziomy wzwyż to robić jakoś. No dobra. Dobra. Lecimy sobie po szkło. No nie, no wciąż nie mają trade'ów. Ale dobra, wymyśliłem sobie... A, brawo ja. Że... Tam trzeba część sobie obudować. Nie wiem, czy trapdorami zrobić, czy tymi. Ale chyba sobie trapdorami obudujemy w sumie. Bo... Bo, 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 bo... Żeby był taki ten wpływ. Po prostu.
Dobra, jeszcze osiem wypadałoby. To jest taka przystępna liczba. Według mnie. Dobra. Lecimy i no. Tutaj te osiem bym chciał sobie zrobić. Cyk i cyk. I tak to zrobić właśnie. Oj, nie tak miało być. Skoczku, chodź tu. Świet. Dobra. Ten, jeszcze tu. Kiełko jest zebrane. Też jak już tu stoję. Tu i tu trzeba dla designu ładnego. Jeden, trzy i cztery. Cyk, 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 cyk. Jeszcze tu. Pyk, pyk. No i cyk. I mam piękne wpłynięcie tutaj. I nawet mam trochę na tą chwilę nawet powietrza, więc jest gites. <clears throat> Tutaj już sobie dolecimy. jeden, dwa, trzy. dwa, trzy. Teraz pytanie, jak to tutaj zrobić, żeby się dobrze chodziło? Zwłaszcza, że ja tu sobie schodki dorobię. W sumie chyba tego poziomu tutaj lepiej, żeby nie było. I już tutaj sobie zacząć nawet wyżej robić. Chyba tak zrobię sobie po prostu. Pyk. Tup, tup, tup i tup. I tu już zaczynamy sobie zwiększać. Zwłaszcza, że też będę sobie tutaj często pewnie wlatywał elytrą czy coś tego typu, no to lepiej już mieć to wyższe, będzie mi łatwiej wlatywać. Pyk, pyk i tyle ze szkła. Dobra, lecę już z dodatkowymi potkami. Ciebie tutaj zabijamy, bo ty tu nam nie, nie jesteś potrzebny. Ty tu tylko przeszkadzajką jesteś. Ałaj? Czemu się zbugowałem? Halo, policja? Dobra, tu już zabite. I lecimy dalej tutaj robić podschodki. Ała! To jest nie tak. Jakieś ghost bloki się po... robią. Głupie. Boże, czemu? Pyk, pyk, pyk. Pyk i tu. Dobra, to lecimy dalej z timelapsem.
A i tyle z tego szkła całego. Tak niewiele już brakuje. A jednak wciąż nie ma. No nie, brakuje dosłownie z trzech. Dlaczego? Jeszcze wracać tu teraz muszę potem, no nie. A. No dobra, ale od razu sobie wezmę już węgiel pod pochodnie. Oj, jej. Pyk. Pyk, szkło tutaj. Weźmy sobie z pół staka. Pyk. Oh no, creeper. Dwójka. Dobra. I dokończone tutaj. Tutaj już tam zombiaki za mną lecą. Ale ja ich tutaj nie chcę. Więc tak naprawdę zabiorę się chyba za osusz... Chociaż najlepiej było tam, tam się zabrać za osuszanie. Gąbki mam już przy sobie w sumie. No dobra. Pyk, pyk, pyk. No to będzie leciało osuszanko. Po tym jak ich zabiję. Bo mi przeszkadzać tu będą. Wow, ale przyjemnie się to osuszało w sumie.
Dobra, spodziewałem się, że to osuszanie będzie, zejdzie mi trochę dłużej. <laughs> Ale no dobra, nie będę tam narzekał. Łej, już tutaj szkielety. Głupie, niedobre. Gąbeczki wszystkie pozbierać jeszcze. Gąbka deficytowy towar. Ten już porobiony. No i gites. No i dobra. Pyk, pyk, pyk. No to jeszcze bierzemy... Gdzie to było? O, właśnie te. Latarnie, latarenki. Jeszcze sobie trochę pochodni zrobię. No i gites. No to jeszcze polecimy szybko oświetlić sobie. E, e, e. Daj mi panie, rób tu wyjazd. Cyk, cyk, cyk. Dziękuję. Tutaj jeszcze sobie przerobię ten portal, ale to już tam sobie zrobię tak ten, już bez was. Fuck. Tego nie było. Cyk. Drzwiczki. Robicie wylot. Dziękuję. I dobra. Zróbmy sobie takie cztery na cztery. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I tutaj sobie róbmy co osiem odstępu. A, creeper, shit. Łuk, łuk. I jeszcze hit. No i pięknie. A tutaj będzie w sumie śmieszniej. Oświetlankiem. No to oświetlmy sobie tutaj jakoś. Na tych sufitkach. Pyk. Głupie te nietoperki. Dwa, trzy, cztery. Na co piątym można robić w sumie. Pyk. Tutaj tak też dla odmiany. I tu. jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. No i cudnie. Tutaj też. Puk, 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 puk. Tutaj oczywiście musi być na rogu.
I na zakończenie można tutaj rzucić jeszcze. No i to jest pięknie już zrobione. Piękna robota. I jeszcze szybkie oświetlenie tej wysepki tutaj już pochodniami. Żeby nie było takiej burżuazji. Pyk, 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 pyk. <clears throat> Cyk, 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 cyk. W ogóle ja sobie specjalnie nawet wyrównałem już pod tą farmę żelaza tam. To będę robił sobie w następnym odcineczku. Jeszcze tamto, tamto, tamtą dziurkę trzeba będzie jakoś zakleić czy coś. Cyk, cyk. Ale na tą chwilę zrobiłem wszystko, co tak naprawdę chciałem. Więc dziękuję wam za to, że byliście na moim odcinku. <laughs> Zapraszam was jeszcze raz do zostawienia suba, lajka i komentarza. I tyle. Siema. Ty, ty, ty.